Zagramy sobie dzisiaj w Gotham City. Znowu. Ostatnio trochę pograłem, tak nie wiem, z 15 minut udało mi się wbić ten 13, 14 level, coś takiego. I w końcu kapnąłem się, tak, 13 jak widać. Kapnąłem się, jak tutaj można w prosty sposób edytować nasze klasy. Także wchodzimy w Edit Loadouts, Custom. Tutaj możemy zmienić nasze bronie, tak. Mody są jakieś tam, wiesz, celowniczki, pierdółki itp. Ja tutaj już sobie pozmieniałem, może tam szczegóły to pominę, gdyż to właściwie możecie zobaczyć już sami. Ja osobiście bardzo polecam tą gierkę, jest naprawdę przyjemna. Dobra. Ale przejdźmy już do sedna. Intro długie wystarczy. Dobra, właściwie wiecie co? Wznowię nagrywanie, kiedy już przejdziemy do gry. Dobra, witam was ponownie. Mecz startuje się w 15 sekund, coś tam. Że zaczyna się, tak? W lobby chyba siedziałem przez 5 minut. Nie wiem, coś jest zwalone w tej grze i lobby się ładuje w nieskończoność dosłownie. Strasznie to jest wkurzające. No i zobaczcie, znowu start meczu za 10 sekund. No, tak jest to irytujące, że porażka w ogóle. W międzyczasie w lobby trochę powkurzałem Polaczków. Pogadałem trochę po angielsku i już się obsrali, nie wiedzieli, co się dzieje. Oj, tej mapki to ja nie lubię. Dobra, mamy was jak na widoku, kurde, jak na widelcu. Tarcza szmato. Ależ asysty lecą. A zyskałem 0 punktów tam. Yeah, jaram się. Jak łysy warkoczem.
No chodźcie, szmaty. Ja tu chętnie kogoś zabiję. O, lol! Lolciam. Dobra, nie będziemy się kampić, bo to słabo nam idzie. Jest, first blood! Ja, drugi kill. Tutaj przeładujemy się, znaczy przeładujemy, nie tyle przeładujemy, co uzupełnimy amunicję. Yeah. Rzucimy sobie kolejny gadżet, żeby wiedzieć, co się dzieje. Yeah, mój kill. Mój frag. Yeah, zabiłem szmatę. O, to jest kozacka. Ten gadżet mi się bardzo podoba. Jest zdecydowanie fajniejszy niż jakieś wrotki. A właśnie, tu mamy takie możliwości jak na przykład wrotki. Wzięcie wrotek jako gadżet, albo właśnie czegoś takiego. Co ja mam? Takie przyciąganie się. Jest jeszcze opcja z takim czymś, że tak jakby możemy latać. Jeżeli się wybijemy w powietrze, to możemy dalej latać. Dobra, mamy 3 trupy. Nie wiem, który to już... Aha, to już chyba 8 był.
Dobra, tutaj warto się pokampić troszeczkę, bo mamy dużo życia. Znaczy tu jest od razu regeneracja. Tu sobie zmienimy na bardziej kamperską. Teraz na mniej kamperską. O, jakieś osiągnięcie wpadło. O Boże, snajper ze mnie to żaden jest. Oj, dałem się. Yeah. No nie no, on z tego noża sieka mnie. Jestem słaby. Może jestem słaby, ale na pewno lepszy od ciebie, szmato. Oj, ścięło! Lolciam. Oj, to była na spokój taka wojna, wiecie. Jak ktoś jest spokojniejszy, to zabije, ale ten... A ten, co nie jest spokojniejszy, to nie zabije. Czy zabije kiedyś kogoś z tej snajperki? Nie. Nie uda mi się. Nie uda mi się, to bo ona nie ściąga na strzała. Ale dwa trupy są.
Bardzo fajne jest to, że jak rzucamy... Ale głupi typ, jakby został obok tego, może by mnie zabił. O lol, co to było? Gdzie on jest? No nie! Bałem się. Może zagramy sobie dzisiaj tak ze dwa meczyki. W ogóle pozdrawiam wszystkich, nie wiem, nie tyle pierwszorocznych, co wszystkie osoby, które wracają do szkoły teraz. No, wygraliśmy. Zobaczmy, które miałem miejsce. O, drugie, udało się. Yeah! No dobra, także teraz wrócimy dopiero przy następnym meczyku. Może pokażę wam tylko potem, co osiągnąłem tym meczem. Albo teraz właściwie. O, jakieś 3 mody odblokowałem. Fajna sprawa. Fajna sprawa. No, calling symbol jakiś tam. O. Grubo. Ciekawe, ile leveli wpadnie. No ze 2. O. Ho, ho, ho. No trochę wpadło. Nie powiem, że nie. 19 level z 13, no to już tak można się pobawić, nie? Ogólnie obczaiłem motyw, w jaki sposób tutaj nas przydziela do teamów i zauważyłem, że po prostu suma leveli musi być taka sama po obu stronach i to wszystko, nie? Nie, niewiele to ma w ogóle wspólnego z tym, jak ktoś może grać, także <laughs> no nie wiem. No ale dobra, już niech będzie. Dobra, także tak jak ostatnio wrócimy, kiedy zacznie się mecz. Do zobaczenia. Dobra, wracamy. To moja postać, tak? Możecie zauważyć, że to są w ogóle medium detale i wygląda to i tak dosyć nieźle. Ale taka grafika. Właściwie coś tak w stylu GTA San Andreas, nie? Tak mniej więcej. No ale trochę lepsze są jednak może modele, nie? Generalnie. Czy nie mówię tu o samochodach, tylko na przykład ściany. O ja. Tej mapy nie znam zupełnie, dlatego może być trochę ciężko.
Jest kill? Oj, z tego noża mnie dopadł znowu. Szmata mnie dopadła z noża! Kurda. Wkurzyłem się. Teraz to mnie wkurzyli. Nie wiem, co dają te prezenty, ale zawsze je klikam. Bo w sumie skoro można, to czemu nie? Ojej. Jest kill? Oj, plecy mam! No nie. No znowu mnie z noża zabili, jakie to jest słabe. Ale jestem słaby na tej mapie, masakra. No i zabił. No nie, mogłem polecieć za tym fragiem, to bym... No i patrz, mało mu zrobiłem. Szkody. O, 20 level wbiłem. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Oj, mało. To jest jakaś za duża mapa, ja jej zupełnie nie ogarniam. Co, on chciał mój prezent ukraść? Moje, o, shielda jakiegoś dostałem. Jaram się. Nie wiem, czy on daje mi więcej... Kurde... Nie wiem czego właściwie nawet. O, jakiś chyba lepszy damage był. Mi się wydaje. Mam takie wrażenie. Dobra, udało się. Ten koleś mnie wkurzał ostatnio, musi paść. Wkurzał mnie w lobby, musisz zginąć. O ja, no ammo. Lipa.
Dobra, jest samo. Dobra, jest. Zabita szmata. No. To jest bardzo przyjemny gadżet, znaczy gadżet, to jest takie coś zamiast granatu, nie? Oj. Dobrze, udało się. Dobra, tam zaraz sobie odnowimy zdrowie. O nie! Lolciam. Wkurzyłem się. No i kurde, od razu plecy. No to respienie się to jest bez sensu tutaj zrobione. Oj! Ścina jest. No nie, nie, kurde, mało widać w tym celowniku, ale już trudno. Jest całkiem spoko ogólnie. Trochę KS, ale tylko trochę. Powinien mieć przewagę, bo stał obok tego czegoś i powinien mieć dużo więcej HP. Może nie dużo więcej, ale generalnie więcej. Giń szmato! Postawimy sobie tutaj też radar. Te radary to jest super rzecz, naprawdę. To tak pomaga w zdobywaniu fragów. Ale znaczy, nie tylko fragów, nie? Generalnie pomaganiu naszemu teamowi, jak takie wsparcie. Ajajaj.
No i bardzo przydatny gadżet, ten jest naprawdę, to jest takie fajne. I to jest taki po prostu też nabijacz straszny punktów, tak? Bo bardzo dużo wtedy też zdobywamy. Tak, jeżeli ktoś zabije, to dostaniemy 100. 100 punktów, a to jest tyle, ile przy zabójstwie, to jest bardzo dużo. No nie, myślałem, że on jest tutaj na dole gdzieś. Bo jest też taki, który jest niewidzialny teoretycznie, nie? Są tacy typowie, co są niewidzialni. O, na przykład ten był niewidzialny, nie? I myślałem, że to jest coś takiego i dlatego tam strzelałem bez sensu w sumie. To jest dla mnie taka trochę duża mapa, naprawdę. Ja wolę te mniejsze, bo to jest dużo łatwiejsze. Wtedy. O, jakieś plecy ktoś chce nam zrobić chyba. O lol. Dobra, dobra, odeszli, to teraz może się uda mi uleczyć. Ua! Chyba nie. Oj. Tutaj zostawimy jeden radar, to się zawsze przyda. A! Co się dzieje? Za mną! Przede mną! O nie, przegraliśmy. Oj, szkoda. Ciekawe, ile punktów miałem. No znowu byłem drugi, no i kurde. Chciałem pierwsze miejsce kiedyś zdobyć. No dobra, trudno. Zobaczmy, co się nam udało osiągnąć. 22 level, coś tam, jakieś unlocki znowu, bo tutaj właśnie bronie się unlockuje, odblokowuje, tak?
No i okej, może na tym też skończymy właściwie. Multimod, voice, coś tam. Level 22. No dobra. Także dziękuję za uwagę. Żegnam się i na razie.